Dobra kuchnia, muzyka, taniec, pokazy ratownictwa drogowego, konkursy i nagrody. Tego wszystkiego doświadczyli ci, którzy zdecydowali się niedzielne popołudnie spędzić w Starym Mieście. Na placu przed kościołem Świętych Apostołów Piotra i Pawła odbyła się Wielkopolska Biesiada.
Dzisiaj święto gminy, świętujemy je troszeczkę w innym charakterze, bardziej kulinarnym. Jest wiele atrakcji, można przyjść, zobaczyć, jak smakują potrawy przygotowane przez koła gospodyń. Jest tu pełen wachlarz atrakcji dla najmłodszych, dla najstarszych. Oczywiście zwieńczeniem naszego święta dzisiaj będzie koncert zespołu Weekend i wielu uzdolnionych naszych mieszkańców.
Największym powodzeniem cieszyły się stoiska kół gospodyń wiejskich, które rywalizowały w ogólnopolskim konkursie kulinarnym Bitwa Regionów. Podczas biesiady odbyła się rywalizacja na szczeblu powiatowym. Panie prześcigały się w prezentacji swoich potraw. Każdy mógł je spróbować i ocenić. Królowały dania tradycyjne: pyrczoki, pierogi, pasztety, różnego rodzaju wędliny. Były też ciasta i desery. Komisja konkursowa oceniająca prezentowane potrawy po długich debatach pierwsze miejsce zdecydowała się przyznać paniom z koła gospodyń wiejskich ze Sławska za barszcz na kwaśnicy z suszonymi owocami, grzybami i szarymi kluskami. Panie z koła gospodyń wiejskich ze Sławska przy okazji prezentacji swojej potrawy pokazały też, jak to dawniej kiszono kapustę.
Są heble, deski, noże, beczka, kamieniaki są, w którym się kisiło kapustę, jest pała do ubijania kapusty, no i jest jeszcze koleżanka, która depcze tą kapustę.
Z kolei w konkursie na najpiękniejsze stoisko najlepsze zdaniem jurorów było koło gospodyń wiejskich z Modły Królewskiej. Swoje kulinarne stoisko miał też Koniński Bank Żywności, gdzie można było spróbować zrobić pielmienie, małe pierożki faszerowane mięsem.
Misją Banku Żywności jest walka z głodem, ale również przeciwdziałamy marnowaniu żywności. Dlatego w tym roku organizujemy szereg warsztatów kulinarnych właśnie na takich imprezach plenerowych, gdzie pokazujemy, jak wykorzystać to, co mamy w lodówce, aby tych produktów nie zmarnować.
Dużym zainteresowaniem, szczególnie dzieci, cieszyło się stoisko Nadleśnictwa Konin, które przygotowało różnego rodzaju konkursy. Można było tu też z bliska zobaczyć zwierzęta żyjące w naszych lasach. Natomiast strażacy z Państwowej Straży Pożarnej w Koninie pokazali, jak przebiega akcja uwalniania osoby uwięzionej w samochodzie po wypadku drogowym. Wielkopolska Biesiada była też okazją do rozstrzygnięcia konkursu na bezpieczne gospodarstwo rolne, którego organizatorem jest Kasa Rolniczego Ubezpieczenia Społecznego. Jednym z wyróżnionych gospodarstw było prowadzone przez Bogumiłę i Edwarda Zielińskich ze Spławia w gminie Golina.
A o bezpieczeństwo zawsze trzeba dbać w gospodarstwie, bo to jest bezpieczeństwo dla nas, żeby wypadków nie było. No i czystość, higiena w gospodarstwie to zawsze jest co innego.
W Wielkopolskiej Biesiadzie uczestniczył Ryszard Bartosik, sekretarz stanu w randze wiceministra rolnictwa i rozwoju wsi.
Dla każdego coś dobrego i coś miłego. Bawimy się i edukujemy przyszłe pokolenia, a tym starszym przypominamy, jak to było kiedyś.
Na takiej imprezie nie mogło zabraknąć występów artystycznych. Swoje umiejętności wokalne i taneczne prezentowały lokalne zespoły, w tym mażoretki Sigma, wokalistki studia My Voice oraz dziecięcy zespół tańca ludowego Uśmiech z Lisca Wielkiego. Biesiadę zakończyły występy zespołów sceny disco, Folk Lady oraz Weekend. Organizatorami Wielkopolskiej Biesiady byli samorząd gminy Stare Miasto oraz Ministerstwo Rolnictwa i Rozwoju Wsi.